Po tej niefortunnej powodzi trzeba było przeprowadzić remont tego pokoju i wywieźć wszystko i przywieźć. Kończę właśnie rozpakowanie paczek z książkami. Książki wracają na swoje miejsce. O nich będę opowiadał. Takie dwuminutowe opowiastki o książkach. Dzisiaj pierwsza. Na razie niewiele mogę powiedzieć za wyłączeniem tego, że zapewniam, że to zostanie wszystko szybko posprzątane, poukładane jak należy. Nie jest to łatwa sprawa, ponieważ to są tematy. W każdym regale jest określony temat książek, który trzeba utrzymać. Wszędzie, gdzie tylko się da wetknąć w tym pokoju, są książki o różnej tematyce. Tutaj żeglarskie i górskie. Żeglarskie. Była taka seria wspaniałych, wielkich żeglarzy, wydawana w Polsce jakieś 30 lat temu, 40, może więcej. Tutaj ona jest. Kiedyś o niej opowiem. Była seria Dookoła świata. Wspaniałe książki. Był to czas, kiedy się nie jeździło nigdzie, nie latało w świat, można było jedynie przeczytać. Jest też Wańkowicz. Wszystko, co napisał. Jest paru innych współczesnych, znakomitych pisarzy. Jest literatura związana z Kościołem, z religią, z religiami. Historia templariuszy fascynująca mnie, też o tym opowiem. Nie tą historię, ale to, co mnie w niej zafascynowało. Jest też jeszcze mnóstwo książek, które trzeba poukładać. O tym właśnie, o tych moich książkach, co w nich jest, czego można w nich szukać i dlaczego takie kocham, będę opowiadał. Do usłyszenia.